Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy sobotę. No i wyszłem tutaj na spacer, zobaczyć do lasu, co słychać, czy jeszcze jakieś grzyby są, czy jeszcze coś się pokazuje, czy będzie jakiś wysyp, co się dzieje. No i póki co na razie nawet nie było źle, bo znalazłem 4 zjedzone, całe zjedzone kozaki czerwone, które się w ogóle nie nadawały do zebrania. Oczywiście mam na myśli, że zjedzone przez ślimaki, całe zjedzone, ale młode, więc ładnie to wyglądało. I teraz na się znalazłem kozaka, który nadaje się do zbioru. Zobaczcie, tutaj jest koźlarz czerwony. Znowu wróciło ciepło. Dzisiaj ma być w najcieplejszym momencie to ma 25 stopni, a ten kozaczek się tak tutaj o prezentuje. Ładny, fajnie się prezentuje, zobaczymy, o. Nie no, ten już jest ok. Nadaje się do zbioru. No powiem szczerze, że na razie same takie zjedzone przez ślimaki, same takie ogryzki. Ale to wiecie, dopiero zaczynam grzybobranie. Zdaję sobie sprawę, że jeżeli gadamy o kozakach, no to jednak one będą się powoli kończyć, te czerwone albo pomarańczowo-żółte. To dobrze wiem, bo kozaki, oczywiście prawdziwki, podgrzybki, maślaki to nawet do grudnia. No przynajmniej maślaki i podgrzybki na pewno. To jeszcze wysyp jakichś podgrzybków może być, bo póki co to sami wiecie jak to. No prawdziwki na razie nie wiem jak to tutaj wygląda. Na razie kozaki tutaj wyszłam zobaczyć, bo już wiem, że kozaki to się mogą za niedługo już kończyć. Ale powiem szczerze, że w lesie już zaawansowana jesień, już to widać, tak jest inaczej. Może poza temperaturą dzisiejszą, bo bardzo cieplutko jest. No ale poza tym to jednak no jest jesień i nie ma o czym mówić. Ale jak grzyby są, to są, ale liście tutaj lecą. No tak to już będzie. Zobaczymy tylko, czy będzie zdrowy, no ale no to myślę, że zdrowy będzie. Zobaczymy, no. No nie myliłem się, zdrowy czerwony kozaczek ląduje tutaj na razie w koszyczku. Dzisiaj jestem, słuchajcie, z moją siostrą.
Cześć.
I tutaj kolejny kozaczek wpada, oczywiście czerwony, co prawda widzę, że to są sosny, ale to będzie koźlarz czerwony. Pokaż go nam tutaj. O, widzicie jak ślimaki jedzą? No ale takie kozaki, no to naprawdę tyle to już mi nie przeszkadza. Co innego jak jest z kapelusz, to jest takie cienkie jak o, ten kawałek. No to wtedy już się nie ma sensu takiego grzyba zabierać. Te grzyby są zdrowe. Ja tak nawet tylko tutaj pokażę. O, Zdrowy kozaczek kolejny. No te grzyby to trzeba przyznać, że rzadko są robaczywe. Jakiekolwiek kozaki, tylko że w tym roku babek akurat było dużo robaczywych, mimo że te grzyby robaczywieją bardzo rzadko. No to trzeba przyznać, że te grzyby to no zdrowe nie są, a więc kolejny tutaj kozaczek do koszyczka, są dwa i idziemy dalej w poszukiwania. Miejmy nadzieję, że może jeszcze jakichś kolejnych kozaków czerwonych. Zobaczymy. No, kolejny tutaj czerwony koźlarz trafia do naszej kolekcji. O, moja siostra go tutaj wykręci. Pokaż go. O, i takich kozaków właśnie oczekuję. Takie ładne, niezjedzone, takie są najlepsze. A nie jakieś, wiecie, stare, zjedzone przez ślimaki. Ten jest ładny, coś tam go ponadgryzało na gąbce, ale jest okej, nie ma co się przyczepić. No powiem szczerze, że i tak się zdziwiłem, że jakiekolwiek kozaki rosną, bo na razie na kozaki poszłem zobaczyć. To jest nawet okej. Wiaterek wieje, ciepło jest, ale jutro już będzie chłodno. A to też ważne, bo jutro też bym chciał iść na grzyby, na rower pewnie. Zobaczyć, co tam słyszeć też w lesie, tylko w innym. No na razie taki kozaczek, niczego sobie. Mały, świeży, to ważne. Szukamy tutaj dalej. No i trafił się pierwszy dzisiaj kozak babka. Zobaczymy, czy on jest jakiś się nadaje. Nie jest zły. Jest młody, ale powiem wam szczerze, że tutaj ktoś po tym lesie chodził. Bo jest tak jednak widać, że są jakieś korzenie kozaków czy prawdziwków. Jest tu trochę wyzbierane. Ale koźlarz się tutaj trafił, no, o dziwo. Twardą ma niby nogę, ale babki w tym sezonie strasznie lubią robaczywieć. Ale czy będzie robaczywa, czy nie? No to teraz nie wiem, bo twardą ma nawet nogę. Wszystko się okaże, ale ludzi tutaj chyba było trochę w tym lesie już na pewno. No ale jest. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie tutaj jeszcze szukam, kręcę się. No i będę nagrywał, jak coś dalej będzie, bo na razie tak średnio te jakie pojedyncze kozaki się trafiają i tyle. No i tutaj przed chwilą znaleźliśmy taką kanię, ładną, dużą, zdrową, ruchomy pierścień oczywiście, więc jest kania. A tutaj trafiły się te grzyby, których ostatnio właśnie troszkę znajdywałem, mianowicie maślaki. Tylko właśnie to jest to, o czym ja mówię.
No taki maślak, no to szkoda go brać. Jeszcze ściąga się tą błonkę, przecież no to nic z niego nie zostanie. Tutaj niby kawałek nogi by był, ale tu się obcina, więc no to nawet nie będzie połówka grzyba z tego nie zostanie. No to po co nam taki maślaczek? To on niech tutaj będzie. I właśnie nawet te grzyby są, można powiedzieć, że nie jest źle, ale te ślimaki strasznie, powiem wam, że... Ale za to, o, kolejny maślak. No i zobaczymy, czy kolejny zeżarty. No oczywiście, że tak. I właśnie dlatego nawet te grzyby są, ale no to co mi z takiego grzyba? Noga cała, jeszcze nawet nie wiem, czy nie robaczywy, ale to już nie będę sprawdzał, no bo ja takiego grzyba nie zabieram, no. Po co mi taki grzyb? Moja siostra też tu widzę ma. No i tylko pytanie, czy to, co ona znalazła, to... No właśnie. Mi już się wydawało, że one takie będą i specjalnie właśnie wam też chciałam pokazać, co się dzieje z grzybami, ile jest ślimaków, niby tak sucho. No to już nogę się da wziąć, ale zobaczę, no. No, słabiutko. Jeszcze tutaj chyba jest jeden, ale to jest to samo. Taka sama jakość dobra. Maślaki widać, że młode wyskakują. Czyli grzyby póki co są. O, tu jeszcze widzę jednego. No, jak taki młody, to już naprawdę no, powinien być dobry. No, tego już może weźmiemy. Tylko kawałeczek lekko zjedzony. Jeszcze go nie zdążyły zjeść, bo by go na pewno zjadły. Ale się trafił taki chociaż. Czyli tutaj z kilku maślaków, o bo tutaj jeszcze widzę, że rosną, ale też ich nie zabieram. No rośnie, naprawdę tutaj z 5-6 maślaków, co tu widziałem, zabieram tylko takiego. Będzie. Przy tym, że z tego to jeszcze na połówka myślę, że tylko będzie. Ale jest już taki najbardziej. Okej, więc no tego wezmę, ale to naprawdę słabiutko z tym jest. Ze ślimakami, bo nawet zdrowotność się poprawiła. Ostatnio borowiki prawie wszystkie zdrowe i maślaki, a teraz ślimaki zaatakowały. Tylko pytanie, czy tylko tutaj, czy jutro jak też będę, to też tak będzie. No nie wiem, zobaczymy. Na razie idziemy dalej. No niedaleko tamtych ogryzków trafiły się jakieś kolejne i zobaczymy, co z tych będzie. O, no ten już się do czegoś nada. Tego już wezmę. Taka prawda, że to jest ta sosna i za tą sosną tamte były. Naprawdę bardzo blisko. Tu jest kolejny. I pytanie, czy to jest coś lepszego, czy Ten nawet stary jest, a to? Nie, to jest... No czyli z trzech maślaków zabrany zostanie jeden maślak jeszcze przy tym, czy będzie zdrowy, zobaczymy. Oj, słabiutko, jeżeli chodzi o te ślimaki, bo nawet grzyby chyba są. Z tego co widzę, ale te ślimaki nawet nie pozwolą <laughs> tak mniej więcej stwierdzić, jaka jest sytuacja. Bo ani w koszyku nie przybywa, niby grzyby są, ale w koszyku nie przybywa, no to wiecie. Ciężko na razie mi to cokolwiek stwierdzić, zobaczymy, ale no jak wszystkie grzyby są zjedzone, no to chyba jest tych grzybów mało, no bo tak to by na pewno wszystkie nie były zjedzone. Ale to jeszcze ciężko coś stwierdzić. Idziemy dalej. No borowiki są strasznie przezbierane, tyle już widziałam korzeni, że szkoda gadać. Ale się jeszcze trafił kozak babka. O, taki. Też zjedzony, no ale nie aż tak bardzo jak inne grzyby. To weźmiemy. Tamte były zdrowe babki, co widziałem, a na razie widziałem tylko dwie, więc no cóż, więcej babek na razie nie miałem okazji zobaczyć, ale mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj będę miał okazję, bo chyba wszystko idzie ku końcowi, tak mi się wydaje, sezonu. Ale jak jest jeszcze są kozaki, to może nie jest tak źle, ale borowiki, jak w tamtym tygodniu był taki wysyp, w tym tygodniu nawet śladu nie ma. No tylko jest taki ślad, że dużo jest wyzbieranych, ale ja jeszcze dzisiaj nawet jednego nie znalazłem, więc no. Szkoda gadać na ten temat. Jak coś znajdę, to będzie fajnie, się ucieszę. No są! Jak na zawołanie udało się znaleźć prawdziwki. Takie młode, że no jestem podekscytowany. Tutaj moja siostra wykręci. Tutaj te nawet dwa, ale jeden to jest taki zjedzony, że o, ten niech już zostanie w lesie, ale ten to jest super grzyb. Tutaj kolejny. Tak się nawet zastanawiam, czy to by nie były borowiki usiatkowane, ale myślę, że nie. Kolejne tu. Muszę tak jakoś wyjąć, żeby tych nie zniszczyć. No, tutaj kolejne dwa. Nie zdążyły ich ślimaki zjeść, a to... No ja nie wiem, czy je zabierać, no, powiem szczerze. No ale mnie tu nie będzie na razie. Chyba je wezmę. O, są. Wielka dziura, zakrywamy. Ja tak tylko pokażę, że tutaj ktoś był. Przejdę kawałek. O. I zobaczcie, co tutaj się działo. O, albo tam.
No, są borowiki chyba. Ktoś tutaj był. Chciałem to właśnie pokazać. Ale rosną, młode się trafiły. No. Super. Super, cieszę się, może jednak nie jest tak źle, jak myślałem, jakie miałem wrażenie. Takie borowiki to naprawdę, one tutaj... Ja wiem, że mogłem przyjść za wcześnie, żeby były większe, ale mogłem przyjść za późno i by już ich nie było, więc rewelacja. Teraz to się naprawdę ucieszyłem. Satysfakcja jest, że może jednak warto, że może jednak te grzyby są. No nie wiem, jeszcze tylko żeby zdrowe były, zobaczymy. Zaraz wam tutaj powiem, jak z ich zdrowotnością jest. No to tak. Te dwa, nawet już chyba trzy lub nawet nie, dwa małe są zdrowiutkie, więc lądują w koszyczku. Tutaj ten jest zdrowy, a ten troszkę tam robaczków jest. Z tym, o, tutaj troszkę musiałem wykroić, bo ślimak był. Ale raczej coś tam jest, ale raczej jest zdrowy. Tutaj obkroiłem, żeby tego mniejszego nie rozwalić. No to jest raczej dobrze. Coś tam jest, ale mało. Więc borowiki raczej lądują w koszyku. No i super, cieszę się, że są. Fajna nareszcie zachęta, że warto jednak nie tracić nadziei na to, że te borowiki już się kończą. A tak powiem szczerze, że już takie myśli miałem, no raczej już nie myślałem, że nagle tutaj te obierki, że coś z tych borowików jeszcze będzie. No ale zobaczymy. No na razie takie młodziutkie borowiczki się trafiły. Super. I tu trafiły się jeszcze kozaki babki. Ale to jest naprawdę kozaczysko. Ten jest chyba... O! Mile się zaskoczyłem. Kozak nie jest stary jakiś strasznie, tylko wyrośnięty. Kozak babka. Moja siostra ma tutaj drugiego. Ten już jest starszy, więc... No... Powiem szczerze, że... No zastanawiam się, czy go brać. No taki już czarnawy. Jeszcze widać, że z dziurkami chyba to pewnie mu tu robaki powchodziły. Nie. Nie będę taki, że będę wszystko dar. Zostawiam. Ale ten kozak, no to musi do koszyka wleźć. Paść. Ale wiatr wieje. O. Co się dzieje? No, powiem szczerze, że wieje bardzo mocno.
A tu? Co to rośnie? Nie wiem, czy nie kolejne kozaczysko. O! Jest. Jak borowik ta babka. Ale jest. No i to są młode, fajne grzyby. Właśnie takich oczekuję. Takie najbardziej lubię. Ten jest świetny. Tamten to jego starszy brat. Myślę, żeby podobnie wyglądał, jakby urósł. Gdyby go ślimaki nie zjadły. A nie, już go trochę z tej strony podziubały. Ale jest świetny kozaczek. No piękne muchomory, po prostu cudne, zobaczcie. Tu ledwo wyrastają, tu już trochę większe, tu jeszcze większe i tam na końcu największy, tu jeszcze. Piękne muchomory. Uwielbiam takie widowiska, super. Jak muchomory, to i coś może tutaj jeszcze będzie, oprócz tych muchomorków, zobaczymy oczywiście. Ale tak może być. Muchomory lubią rosnąć, to i lubią rosnąć borowiki, zobaczymy. Ale oczywiście kozaki też, więc no, wszystko się okaże. Jeszcze kolejny borowiczek. Trafił się tutaj pod takim świerczkiem, ale jest. O, już widać, że śluz ślimaka, że był tutaj ten borowik jedzony, ale nie no. Jest grzybek, nie ma co narzekać. Jeszcze fajnie jakby był zdrowy, a nogę mam miękką, czuję. Ale to zobaczymy wszystko za chwilkę. Jest borowiczek. Cieszę się. Zobaczmy, czy jest zdrowy. No, zaskoczyłem się. Jest zdrowy borowik. Super, naprawdę się cieszę. Rewelacja. Czego tu trochę poobieram, ale borowik zdrowy ląduje zaraz w koszyczku. Coś tam powolutku przybywa. Ten kozak zrobił duży robotę. Ale jest borowik. Super, cieszę się bardzo. Szukam dalej. No i tutaj na tym piasku to te borowiki naprawdę rosną sobie super. O, zobaczcie. Takie brzozowe pasmo, a tu, o, patrzcie jakie prawdziweczki. Jeden, a tu moja siostra znalazła chyba coś pięknego, naprawdę. Świeży, młody, jaki grzybek. Jaki to jest grzyb. To są super grzyby, takie to naprawdę wam powiem, że idealnie. Idealne borowiki, a powiem wam, że muszę się pochwalić, że już w koszu to zaraz będzie brakować miejsca, bo maślaki wpadają, kozaki. O, tu jedne pomarańczowe. Maślaki trochę zjedzone, tak jak widać, no ale to bierzemy już.
Już niektóre zmieniliśmy lekko las już na taki bardziej o. No i super. Teraz to jest radość. Wcześniej to była trochę tak słabo to. Teraz takie borowiki. Rewelacja. Cieszą naprawdę bardzo. No i na dzisiaj to już będzie, słuchajcie, koniec grzybobrania. Udało się znaleźć, jak widzicie, cały koszyczek. Przeważnie prawdziwki, maślaki, kozaki, trochę kurek, trochę podgrzybków. O, podgrzybki też, na przykład tu pokażę przykład. Też, o, ładne, też fajne były. Maślaki pstre też się trafiły, co ich nie było w tym roku. Tutaj taka kania wymięta, to myślę, że będzie trzeba ją ten. I super się to prezentuje. Naprawdę ładnie. Później nie było już miejsca w koszyku, to tak żeśmy, no już niestety <laughs> takie gorsze grzyby jak maślaki musieliśmy zostawić. Ale mówię tutaj oczywiście o tych maślakach pstrych. Resztę zbieraliśmy, no bo co, trochę w rękach musiałam trzymać, ale udało się. Tutaj też znaleźliśmy koźlarza, babkę odmiana biała, to on też rośnie pod brzozami, tylko ma taki właśnie kapelusz, calutki biały, ale widać, że koźlarz po trzonie. Super, o, kureczki też oczywiście, perborowiczek, kozaczki, tutaj akurat pomarańczowy. Jestem bardzo zadowolony z tych grzybów. No, naprawdę. Borowiczki, kozaczki. O, babka na przykład. Tutaj ten maślak pstry. One głównie pod sosnami. Takie nie są to jakoś strasznie smaczne grzyby, ale na pewno już lepsze od maślaków sitarzy. To nie ma akurat o czym tutaj dyskutować. Od maślaków sitarzy to te grzyby są o wiele lepsze. Podsumowując dzisiejszy zbiór, jest ok. Na koniec żeśmy te grzyby tak szybko też dawali, bo ciemno się robiło, już nic nie było widać w lesie, to wiecie jak jest. No ale teraz się udało. Super. Powiem szczerze, że jestem tak zadowolony, że no, rewelacja tutaj. Głównie maślaki, prawdziwki i kozaki. Trochę podgrzybków, trochę kurek, trochę kań, ale poza tym to tyle. Jest. Jestem zadowolony. Tak się tutaj prezentuje. No, może jednak grzyby są, może nie jest tak źle, jakby to się mogło wydawać. Więc tak to się prezentuje. Naprawdę się cieszę.
Dużo grzybów różnych. Kurki też dalej są, więc jest fajnie. No i miejmy nadzieję, że grzyby będą jeszcze, bo w lesie jest sucho, więc fajnie jakby trochę popadało. Zobaczymy, jak będzie. Dzisiaj też bardzo ciepło, ale wiaterek wiał, jutro przywieje chłodek, 13 stopni, a więc już będzie chłodniej. Ale nieważne. I tak jutro postaram się pojechać na rower i zobaczyć. I tutaj także dużo osób mi pisało, czemu na przykład nie pokazuję koszyka, ale jak jestem na rowerze, no to nie mam koszyka ze sobą, wiecie. No na rowerze nie będę tego koszyka, wiecie. Ale tutaj do dzisiaj na spacerze byłem. No i jest koszyk, jest super. Naprawdę grzybki piękne. Super kozaczki. Cieszę się bardzo, że udało się je znaleźć. I na razie ja będę kończył. Będę się z wami żegnał. Pozdrawiam was wszystkich. Dziękuję za 900 subskrybentów. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.